Jeżeli chodzi o plac pokolonijny, z tego co pamiętam, projekt jest, tylko no, na realizację można liczyć, ale no w tym budżecie na razie nie ma tych pieniędzy. Szykujemy akcję promocyjną i myślę, że jeszcze w maju akcja ruszy na sprzedaż działek na terenie pokolonijnym. Jeżeli nam się uda kilka działek sprzedać, te pieniądze możemy zainwestować w uzbrojenie.
Ja serdecznie przepraszam pani burmistrz, ale właśnie ja wszystko rozumiem, tylko chodzi mi o to, że w budżecie, który był przedstawiony nam na 2012 rok w autopoprawkach, istniała tam kwota przekazania 6,5 tysiąca spółce, która miała tam, nie wiem czy za tą kwotę, czy dofinansowanie, wykonać te dwie nitki tej kanalizy. I to było na pewno, jeszcze omawiałem to razem, pytałem się pani skarbnik naszej, czy to jest naprawdę tak jak zapisane, na jednej z komisji na początku roku. I tylko generalnie mi nie zależy na tym, żeby to powstało w przeciągu miesiąca. Chodzi mi o to, że wiem, że jest wydane pozwolenie na budowę tego, bo ja takoweż dostałem również jako osoba tam gdzieś tam działająca w tym rejonie. I znając doświadczenie wcześniejszych lat, żeby takie pozwolenie się znowu nie przedawniło, tak jak to się po prostu dzieje z chodnikami i innymi rzeczami
Na drodze wojewódzkiej.
w Korzybiu, a te 20 tysięcy to ja wiem, mi nie chodziło o te 20 tysięcy, pani burmistrz, tylko o tą kwotę. Być może ona już jest przesunięta w budżecie gdzieś na inne wydatki, no ja po prostu nie jestem w stanie teraz powiedzieć. Był taki zapis, jeszcze mi wpadł w oko, tak zainteresowałem się tym.
No za 6,5 tysiąca to <laughs> dużo nie zrobimy, ale jeżeli chodzi, proszę Państwa, no tutaj o pozwolenie na budowę, ja bym się tego nie bała, bo jeżeli chodzi o chodnik, to są zupełnie dwie inne sprawy, bo tam jest przy drodze wojewódzkiej, tu jest nasza działka gminna i kanalizacja na naszej działce gminnej, także tutaj zadbamy o to, żeby wpisy w książce budowy były takie, żeby nie stracić, bo to tylko i wyłącznie inwestycja gminna byłaby, to inna zupełnie specyfika niż tej inwestycji, jeżeli chodzi o chodnik, bo tam po prostu wygasły porozumienia z zarządcami terenów.
Tylko o... No ja wiem, dlatego ja się też dziwiłem.
A tutaj jest teren gminny, także to prostsza inwestycja. Mówię, akcja promocyjna będzie na sprzedaż działek. W tej chwili w budżecie gminy nie mamy pieniędzy na dozbrojenie tego terenu. Też mogę, jak się rozstrzygnie przetarg na kanalizację w Barcinie, bo w tej chwili jeszcze nie został ogłoszony, a pamiętamy, że mamy w tym roku pieniądze w budżecie gminy na kanalizację w Barcinie. Jak się rozstrzygnie kosztorysowo, to jest około 7 milionów złotych. Pytanie, jak będzie po przetargu, czy tam będą oszczędności, czy nie będzie oszczędności, czy te pieniądze będziemy mogli na budowę gdzie indziej kanalizacji przeznaczyć, ale tak jak tutaj Państwo dzisiaj zaznaczyli, są takie odcinki jak Korzybie za rzeką, czy Kępice ulica 1 Maja, gdzie tam w pierwszej kolejności, no na Kępice na 1 Maja nie mamy projektu, Korzybie za rzeką w tej chwili projekt się tworzy. Sam stworzenie projektu to jest kilka miesięcy do roku czasu na taki odcinek, także to też trochę czasu wymaga, ale Zobaczymy, w tej chwili pieniędzy w budżecie nie ma i nie ma przewidzianych, ale nie znaczy, że nie będzie. Tutaj interpelacja pana radnego Lisowskiego, kiedy ruszą naprawy dróg pozimowe dróg gminnych. Ja myślę, że już sołtysom odpowiedziałam. Myślę, że do końca maja wszystko zrobimy. Dlatego to się opóźnia, bo chcemy tutaj skorzystać ze współpracy z nadleśnictwem, żeby nadleśnictwo nam tutaj pomogło finansowo, rzeczowo w remoncie tych dróg, w naprawach bieżących. Między innymi też dlatego, żebyśmy chcieli tą drogę w Warcinie zrobić, a w budżecie pieniędzy szczególnych na drogę w Warcinie naprzeciwko pana Orła nie było. W pierwszej kolejności ta droga, bo oprócz tego, że jest w fatalnym stanie, to jeszcze w czasie dużych deszczów zalewa posesję w Warcinie i to byłyby dwa problemy rozwiązane przy okazji jednej inwestycji. Ulica 1 Maja, pamiętamy o tej kanalizacji, tak jak mówiłam i mówię na zebraniach sołeckich, tu już może odpowiadając radnemu Palewskiemu, że w pierwszej kolejności tam będziemy planowali kanalizację, nową inwestycję kanalizacyjną, gdzie nie jest dokończona, czyli na pewno Korzybie i na pewno Kępice. W Kępicach jeszcze projektu nie mamy. Też tam będą na pewno duże problemy i projekt będzie długo powstawał, bo i przejście pod rzeką i tereny, nie wszystkie gminne. Także to są takie sprawy skomplikowane, ale myślę, że słuszna uwaga, żeby przystąpić do projektowania kanalizacji za rzeką, na ulicy 1 Maja. Mhm. O przydomowe, to jeszcze powiem, bo jeszcze nie skończyłam panu radnemu Lisowskiemu odpowiadać. Ulica Sławieńska, chodzi o chodnik. Też tak jak mówiłam, było spotkanie w ubiegłym z panem Ryszardem Świlskim. Rozmawiałam na ten temat. Czekają na oszczędności poprzetargowe. Jeżeli takie będą, ta inwestycja będzie realizowana, ale tak jak też mówiłam, nie mamy w tym roku, nie mamy projektu. Na dzień dzisiejszy nie ma projektu. Niby on fizycznie leży, tak? Pozwolenie na budowę jest wydane, ale wygasło i od nowa trzeba robić wszystkie uzgodnienia. Interpelacja pana Palewskiego, co dalej z przydomowymi oczyszczalniami ścieków. Oczywiście procedura trwa i proszę Państwa, nie da się ukryć, że w tych projektach unijnych my jesteśmy do tyłu trochę, tak? My przez rok czasu nie nadgonimy, nie dogonimy tych gmin, które przez kolejne wcześniej od nas się przygotowywały. To jest duży projekt, skomplikowany i na pewno działamy w tym kierunku, ale nie możemy powiedzieć, czy mamy pieniądze, czy nie mamy teraz. Tak, my do końca marca zbieraliśmy tutaj od państwa deklarację i cały czas tutaj procedura trwa. Bo to nie tylko Osowo, to jeszcze te inne mniejsze miejscowości. Także cały czas procedura trwa i też jeżeli chodzi o Osowo, jest jeszcze inne rozwiązanie, ale na razie nie chcę mówić jakie. Być może tutaj skorzystamy z pieniędzy Agencji Nieruchomości Rolnych, bo jeszcze na ten rok będą pieniądze i na 2013 też będą. Jeżeli się okaże, że korzystniej będzie z pieniędzy Agencji Nieruchomości Rolnych, czyli w ramach pieniędzy przejętych, naprawy infrastruktury przejętej po byłych PGR-ach, to wtedy byśmy robili inne rozwiązanie, czyli lokalną oczyszczalnię w Osowie. Jeżeli się okaże, że tam nie możemy dostać pieniędzy, to robimy przydomowe oczyszczalnie ścieków. Także to jest, no problem jest skomplikowany, bo tu dwa wnioski jeszcze na przyłącza z naszej gminy będzie wysyłany wniosek, a te gminy, które, no gmina Kobylnica, z tego co wiem, to wójt jechał na negocjacje, bo już są na pewno jakiś czas do przodu, ale należy pamiętać, że one inne sprawy mają uporządkowane i po prostu no, byli wcześniej przygotowani. Wspólnie ze spółką Wodociągi Słupskie realizują tę inwestycję, prowadzą. My jesteśmy mówię, parę lat do tyłu, nadrabiamy jak możemy, no ale nie wszystko od razu. Patrząc, proszę Państwa, na ilość wniosków, które teraz realizujemy i umowy, które nowe podpisujemy, to jest naprawdę bardzo dużo. I to nie tylko, że my podpiszemy wniosek i to się samo realizuje, to jeszcze trzeba ludzi, którzy przy tym chodzą i tego pilnują, a zatrudnienie w urzędzie, przynajmniej z pieniędzy gminnych, nie wzrosło. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Wszyscy jesteśmy, tak, zadowoleni z odpowiedzi? Bardzo proszę.
Jedno zdanie, jeśli pan przewodniczący pozwoli, pani burmistrz, państwo radni, odnośnie przydomowych oczyszczalni. Proszę państwa, no nie ukrywajmy, zaniechanie władzy poprzedniej kadencji. Ja pamiętam co najmniej dwa razy w czasie poprzedniej kadencji na sesji sam osobiście się pytałem pana burmistrza, dlaczego nie wchodzimy w ten program, gdy okoliczne gminy wchodziły. No nie było zainteresowania, żeby w to wejść.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś? Bardzo proszę.
Co prawda nie ma radnego Szewca, natomiast wracam do Korzybia, tych terenów pokolonijnych. Chcę powiedzieć, bo tak, ma być robiona ulica Długa, tak? I teraz jeśli jest tam projekt, to sprawa chociażby zatopienia rur i tak dalej, bo jak dywalnik zostanie położony, to wtedy te koszty nawet z wolnej ręki, czy jak, trudno mi powiedzieć, ale życzliwie podpowiadam, jeśli są rzędne już posadowienia i tak dalej, żeby później, żeby to ten moment uwzględnić ewentualnie. Także to takie moje spostrzeżenie.
Bardzo, bardzo proszę.
Jeszcze odpowiedzi pani burmistrz, bo ja nie wiem, czy ja dobrze zrozumiałam. Pan Ożarek już zakończył przegląd tych powiatowych gmin.
Wiosenne łatanie dziur można powiedzieć, że się zakończyło, ale to nie znaczy, że nie będzie letniego łatania dziur.
Ale chciałam powiedzieć, bo ja we wtorek jechałam do miasta i tam są tak głębokie dziury pojedyncze. Ja tam nie zauważyłam, żeby tam było coś robione.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś konkretne pytania co do odpowiedzi pani burmistrz na interpelację?
To nie jest śmieszne.
Dobrze, dziękuję bardzo. Przechodzimy do punktu 24. Są to pytania i uwagi mieszkańców. Ale to zaraz, to zaraz. Pytania zaraz, mieszkańcy mają pierwszeństwo. 4 godziny 45 minut pan radny mógł <laughs> zabierać głos, ale jeszcze w wolnych wnioskach jak najbardziej tak. Pytania i uwagi mieszkańców, punkt 24. Widzę, że już jest ręka w górze. Bardzo proszę, pan Andrzej Bubnowski. Tylko prosiłbym do mikrofonu. Proszę. Edward, przepraszam. Pan Andrzej Formiński siedzi z boku, dlatego być może pomyliłem imię.
Raz, dwa.
Ja tutaj akurat pytanie do pani burmistrz. Ja już tutaj na sesji 16 lutego takie pytania zadawałem, ale do dnia dzisiejszego nie dostałem odpowiedzi, dlatego jestem zainteresowany, bo według moich sugestii pani burmistrz weszła wtedy z jednym pytaniem, z przetrzymywaniem ciągnika w remizie strażackiej w Barcinie w sugestię, w kompetencje pana starosty. I w związku z tym, że ciągnik nie może być przetrzymywany w miejscu publicznym, takim jak jest remiza strażacka, prywatnej, a pani tłumaczyła mi wtedy, że ten ciągnik jest przystosowany do wyciągania, przypuśćmy, z samochodów, tirów, które gdzieś tam ugrzęzną w okolicy Barcina. Nie ma takiej możliwości, bo